Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Berek, berek, dzień doberek, dzień dobry kochanemu Państwu. Dzisiaj potraktujmy ten odcinek sprawozdawczo. Znaczy są takie odcinki, że jest jakoś zabawnie wyjątkowo, czasem jest dowcipnie, <laughs> czasem jest wesoło, czasem jest lirycznie. No a dzisiaj będzie sprawozdawczo. W niedzielę, nie w niedzielę, w sobotę, co ja plotę. Albo w niedzielę, albo w sobotę, to nie ma znaczenia. Odbył się pisowy meeting i tam wystąpił sam Karol, który ma zamiar zostać prezydentem. I tam to już zostało wyśmiane w zasadzie, bo okazało się, że według naszego kandydata są dwie pucie. Dwie pucie, nie ma innych płci. Chodzi o płci oczywiście, czego nasz pan kandydat, nasz no, niezależny kandydat nie był w stanie chyba przerzuć i przetrawić. Ja się skupię nad tym głównie chyba dzisiaj, no bo przecież nie na tym, co gadał. Poza tym.
Pucie, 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 puć. Gdyby przyjął człek 3 razy 100 gram, pucie. Gdyby dopadł go czasowy zwis, nie dowiedziałby się, jaki program ma kandydat niezależny PiS. Pucie. Nim spicz wyrżnął Karol niczym tartak, Duda Piotr z Solidarności truł, Mentor Nowak i Kaczyńska Marta. Trwało to godziny 2,5. Pucie. Bywa, że u niezależnych w sumie pucie musi tkwić obywatelski człon. Jarosław, Jarosław krzyczał tłumek. W końcu Karol zjawił się, nie on. Choćby najwspanialsze było trucie, wdzięczny lud w pamięci będzie mieć. Płciowy bonmot, że mamy dwie pucie. Oj, niełatwo jest odmienić płeć.
Są dwie pucie, ludzie bierzta, a gdzie reszta?
Doktor Karol Kaczka w 5 smakach. Mam pytanie niedyskretne ciut. Kto za prezydenta chce
Polaka?
Co mu Polski sprawia taki trud? Sam odpowiem, bo mam takie
moce,
że bez względu na gatunek mów. Chcę Karola plus 20%. To ci sami zresztą, szkoda słów. To ci sami zresztą, szkoda słów. Pucie, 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 pucie.
No, generalnie jesteśmy bardzo podobnym społeczeństwem do społeczeństwa amerykańskiego. Częściowo, oczywiście, częściowo, nie generalizuję. Proszę Państwa, dzisiaj mamy 4 marca i wtorek i śledzik.
No bo zaczyna się Wielki Post. Imieniny niebawem. Obchodzą dzisiaj imieniny Adrianna, Kazimierz i Lucjusz, a także Adrian, Arkadia, Arkadiusz, Arkady, Gerard, Gerarda, Humbert, Jakubina, Leonard, Lucjusz, Nestor, Placyda i Witosław. Wszystkiego dobrego kochanym Państwu solenizantom, nietypowe święta, Międzynarodowy Dzień Świadomości HPV. Kaziuki, Międzynarodowy Dzień Mistrza Gry. Światowy Dzień Otyłości. To dobrze czy niedobrze? Ja nie wiem nawet. Jak Światowy Dzień to ho, ho! Światowy Dzień Nauk Inżynieryjnych na rzecz zrównoważonego rozwoju i Dzień Gramatyki. Dzień Gramatyki bardzo mi odpowiada, bardzo. Proszę Państwa, przysłowie na dziś: na świętego Kazimierza pełno już młodego zwierza. Cytat dnia jest również, tym razem Jan Paweł II. No, poważna sprawa. Przyszłość zaczyna się dzisiaj, nie jutro. To dobrze. To z okazji przyszłości, która zaczyna się dzisiaj, mamy grę półsłówek. <laughs> Dzisiaj bardzo zabawna, troszkę przestarzała może formalnie, ale sierdzista praczka. Do widzenia, moje uszanowanie, widzimy się jutro.